Radiofrekwencja mikroigłowa to hit czy kit? W mojej ocenie zdecydowanie hit, ale sprawa nie jest taka prosta. I o wszystkim dowiesz się w tym filmie. Radiofrekwencja mikroigłowa jest obecnie na fali. Jest to jeden z najbardziej popularnych zabiegów i dostaję od Was na jego temat bardzo wiele zapytań. Dlatego w tym filmie zacznę od tego, czym w ogóle jest radiofrekwencja mikroigłowa i jakie jest działanie tego urządzenia. Radiofrekwencja mikroigłowa to zabieg, którego działanie opiera się na połączeniu dwóch ważnych elementów. Pierwszym z nich jest mikronakłuwanie. Mikronakłuwanie, czyli zabieg, który polega na tym, że specjalną głowicą robimy mikronakłucia na skórze. Mikronakłucia, bo te nakłucia są na głębokość od zero przecinek pięć milimetra do trzech i pół milimetra w zależności od naszej skóry i od tego, na jaką głębokość faktycznie chcemy do tej skóry się dostać. Dzięki temu mikronakłuwaniu robimy te mikronakłucia, które stanowią taki element zapalnik dla skóry do tego, żeby pobudzić ją do tego, żeby zaczęła się regenerować i dzięki temu uzyskujemy efekt stymulujący dla naszej skóry. Drugi ważny aspekt to jest ten pierwszy człon, jeśli chodzi o nazwę, czyli radiofrekwencja. Jest to zabieg, który dla swojego działania używa impulsu elektromagnetycznego o częstotliwości fal radiowych. Połączenie tych dwóch technologii daje prawdziwą magię. Uzyskujemy stymulację naszych własnych komórek, stymulację naszego własnego kolagenu na dwóch różnych płaszczyznach. Dzięki temu, że mamy mikronakłucie i dzięki temu, że uzyskujemy podgrzanie, kontrolowane podgrzanie naszych tkanek, możemy uzyskać fajne połączenie, fajne kombo i taki booster dla naszej skóry po to, żeby naturalnie zastymulować nasze naturalne procesy dlatego, żeby te komórki, które ten kolagen będą potem produkowały, żeby jak najbardziej były aktywne i pobudzone w naszej skórze. Połączenie radiofrekwencji i mikronakłuwania jest o tyle fascynujące, że możemy kontrolować to, na jakiej głębokości skóry chcemy to podgrzanie komórek zaindukować i dzięki temu mamy lepszą i większą kontrolę nad tym, żeby pracować nad tym właśnie obszarze, nad tym właśnie problemem, na którym chcemy zadziałać. Jaka jest różnica między radiofrekwencją mikroigłową a tą zwykłą? Właśnie to połączenie z mikronakłuwaniem. Dzięki temu, że mamy mikronakłucia, dzięki temu, że mamy te igły, które wprowadzamy do skóry, drobne igiełki, igły zabrzmiało trochę groźnie, możemy kontrolować to podgrzanie komórek w skórze właściwej tam właśnie, gdzie chcemy. Wcześniejsza technologia bez tego mikronakłuwania sprawiała, że niepotrzebnie nagrzewaliśmy także naskórek, co mogło powodować większe podrażnienia, gorsze gojenie i słabsze efekty. Z drugiej strony Zastosowanie samego mikronakłuwania bez technologii radiofrekwencji daje mniejsze korzyści właśnie przez to, że odejmujemy ten aspekt podgrzewania komórki, czyli działamy w zasadzie jednym mechanizmem stymulującym na skórę, co wcale nie znaczy, że gorsze. Jakie są wskazania do zabiegu radiofrekwencji mikroigłowej? Tutaj jest o tyle fajnie, że faktycznie wskazań mamy bardzo dużo. Wachlarz jest bardzo, bardzo szeroki i myślę, że dla każdego znajdzie się coś, czego mógłby potrzebować. Przede wszystkim przez to, że działamy stymulacyjnie na skórę, dbamy o jej naprężenie, o sprężystość, o takie wygładzenie i właśnie dzięki tej technologii możemy sprawić, że skóra będzie po prostu jędrniejsza, koloryt będzie bardziej równomierny. Będziemy redukować drobne zmarszczki, a także blizny potrądzikowe albo pourazowe, a także rozstępy. To co ważne, technologią radiofrekwencji mikroigłowej możemy działać nie tylko na obszarze naszej twarzy, ale także całego ciała, czyli szyja, dekolt, ramiona, pośladki, uda, rozstępy, brzuch. To są te obszary, w którymi możemy celować z zabiegiem radiofrekwencji. Poza działaniem na jakość skóry, na jej jędrność, możemy także podziałać tutaj na rozszerzone pory i zmniejszyć, zredukować widoczność tych rozszerzonych porów, a także, jako ciekawostka, na przykład działając na okolice pod pachami, możemy zmniejszyć aktywność gruczołów potowych i podziałać na nadpotliwość. Dlaczego powiedziałam, że radiofrekwencja to jest hit, ale jest tutaj parę zastrzeżeń do tego, żeby faktycznie zabieg był hitem? Przede wszystkim zabieg jest szyty na miarę dla pacjenta. Radiofrekwencja mikroigłowa jest to nazwa technologii, która jest używana, natomiast cała gama parametrów musi być indywidualnie dobrana dla pacjenta. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze, skóra ma różne grubości, po prostu na czole jest inna, na powiekach jest inna, przy nosie, na policzkach ma zupełnie inne grubości i musimy to wziąć pod uwagę podczas wykonywania tego zabiegu. Po drugie, każdy pacjent, mimo tego, że grubości się różnią ogólnie na obszarach na twarzy, to każdy pacjent też ma inną skórę, inne potrzeby, inną grubość tej skóry i my musimy wiedzieć, gdzie faktycznie chcemy zadziałać tym impulsem i co chcemy uzyskać. Chcemy działać w skórze właściwej, a w zasadzie w tej warstwie siateczkowatej skóry właściwej, tam gdzie jest najwięcej fibroblastów, które ten kolagen potem mogą wyprodukować. Do tego potrzebna jest oczywiście wiedza na temat urządzenia, na temat tego, czego możemy spodziewać się od danego urządzenia. Musimy mieć tą wiedzę, żeby jakby wycisnąć jak najwięcej z tego jednego urządzenia i to wszystko połączyć się razem w jeden wielki kombajn i dostosować właśnie to wszystko do tego pacjenta, którego widzimy, a także do problemu, z którym się do nas zgłasza, żeby ten problem pomóc rozwiązać. Dlatego jest to takie ważne, żeby udać się do dobrego miejsca z dobrym sprzętem i do dobrej, kompetentnej osoby, która taki zabieg Wam wykona. A skoro mowa o efektach, to kiedy tych efektów możemy się spodziewać? Przede wszystkim pierwsze efekty wynikają z obkurczenia włókien kolagenowych. I te pierwsze efekty możemy zauważyć już niedługo po zabiegu, przez to, że nasza twarz będzie troszeczkę bardziej obrzęknięta, ujędrniona, więc te efekty będą zauważalne już te kilka dni po zabiegu. Natomiast pełne efekty, pełne efekty tej jakościowo dobrej skóry będziecie widzieli po kilku miesiącach, tak do około trzeciego miesiąca po zabiegu, a raczej po serii zabiegów. Każdy pacjent potrzebuje innego schematu, jeśli chodzi o wykonywane zabiegi. Każdy pacjent będzie potrzebował innej serii zabiegów, częstotliwości tych zabiegów i niejednokrotnie spotkałam się z tym, że pacjenci na przykład przy leczeniu blizn potrądzikowych mają serię zabiegów co cztery sześć tygodni, nie trzy zabiegi, nie pięć zabiegów, ale siedem, dziesięć, do tego, żeby dążyć do uzyskania tego efektu, który nas zadowala, a także poza tą serią zabiegów dalej kontynuujemy dalej zabiegi stymulujące, niekoniecznie już tej samej technologii, ale cały czas chcemy dbać o tą skórę i stymulować ją na każdej płaszczyźnie. Dlatego taki zabieg to nie jest jednorazowa seria zabiegów, tylko to jest dłuższa droga, maraton i dbanie o swoją skórę. Czy radiofrekwencja to jest hit? Zdecydowanie, ale musimy tutaj pamiętać o dobrym urządzeniu, o doświadczeniu, o serii zabiegów i o tym, czego chcemy uzyskać, czego się spodziewamy, czego możemy uzyskać, żeby ten hit hitów z tej radiofrekwencji właśnie wyciągnąć. Ale jest także druga strona medalu, kiedy radiofrekwencja może być kitem. Przede wszystkim, jeśli mówimy o tym doborze parametrów, czasami słyszymy, że po tym zabiegu skóra straciła na jakości, że zrobiła się bardziej obwisła. To dlatego, że parametry były dobrane tak głęboko, że nie działały tylko w skórze właściwej, ale przeszły głębiej do tkanki tłuszczowej podskórnej. I przez to możemy uzyskać efekt zmniejszenia, redukcji tej, tej, tej tkanki tłuszczowej. Sprawiamy, że nie mamy tej podpory dla skóry i automatycznie skóra może zrobić się bardziej obwisła. Radiofrekwencja może być też kitem wtedy, kiedy mamy słabej jakości urządzenie, parametry kompletnie niedostosowane do skóry i w takiej sytuacji możemy po prostu nie widzieć żadnego efektu na naszej twarzy czy naszej skórze. Trzecia sytuacja, kiedy radiofrekwencja to kit, jest wtedy, kiedy mamy zupełnie inne oczekiwania niż to, co radiofrekwencja może nam przynieść. Kiedy potrzebujemy objętości na twarzy, kiedy potrzebujemy faktycznie liftingu twarzy, wtedy radiofrekwencja zupełnie nam się nie przyda i po prostu stracimy swoje pieniądze. Jakie są przeciwwskazania do zabiegu radiofrekwencji mikroigłowej? Przede wszystkim musimy być całkowicie, absolutnie zdrowi. Żadne przeziębienie, infekcja, kaszel, katar, ból gardła, wcześniejsze antybiotyki na zasadzie tydzień przed zabiegiem. To wszystko dyskwalifikuje nas z zabiegu, ale w tym momencie, kiedy mamy aktywne infekcje. Kiedy już jesteśmy zdrowi, kiedy nasz organizm się zregenerował, spokojnie możemy działać. Czy jest coś, co na dłuższy czas wykluczy nas z zabiegu radiofrekwencji mikroigłowej? Ciąża, ale tutaj uwaga, podczas karmienia piersią możemy taki zabieg wykonać, ale nie sugerowałabym tutaj tego pierwszego momentu zaraz po ciąży. Poczekajmy, aż hormony się ustabilizują, kiedy dojdziemy do siebie i kiedy będziemy mogły zadbać o kondycję skóry. Drugi taki przypadek to aktywne, świeże choroby nowotworowe i tutaj przede wszystkim dlatego, że możemy nie do końca wiedzieć, nie do końca kontrolować tą reakcję zapalną organizmu i może dojść do nadmiernego, niekontrolowanego stanu zapalnego, podrażnienia, poparzenia i później trudnego gojenia się skóry po takim zabiegu. Kolejnym przeciwwskazaniem będzie aktywny trądzik ropny, a także postaci grudkowo-krostkowe trądziku różowatego. Wszystkie choroby, które są w trakcie diagnostyki, w trakcie regulowania, są także przeciwwskazaniem w tej sytuacji. Poczekajmy, aż wszystko ułoży się w naszym życiu od wewnątrz, będzie stabilnie, wtedy możemy z takim zabiegiem działać. Ale w momencie, kiedy dopiero co sprawdzamy, czy dane leczenie na przykład na naszą chorobę działa, odpuśćmy sobie tego rodzaju zabiegi. Albo kiedy mamy nasilenie danej choroby, także dajmy sobie czas. Przede wszystkim zajmijmy się tą główną chorobą, dojściem do siebie, a potem zabiegami estetycznymi. Czy radiofrekwencja rozpuszcza tłuszcz? Nie, wtedy kiedy jest dobrze wykonywana. Wtedy kiedy mamy świadomość tego, jak działamy, na jakich głębokościach, co chcemy konkretnie uzyskać. W takiej sytuacji zabieg będzie jak najbardziej bezpieczny, nawet kiedy nie masz tej tkanki tłuszczowej albo kiedy nie chcesz się jej po prostu pozbyć. Natomiast w momencie, kiedy te parametry będą dobrane na takich głębokościach, że dostaną się do tej komórki tłuszczowej, mogą spowodować, że ten, ta komórka się rozpuści. Jestem przekonana, że pod tym filmikiem pojawią się komentarze i pytania dotyczące tego, jakie urządzenie do radiofrekwencji jest najlepsze. Niestety nie mogę Wam na to pytanie odpowiedzieć. Po pierwsze dlatego, że byłaby to reklama, a po drugie to dlatego, że to nie urządzenie jest najważniejsze, ale przede wszystkim zrozumienie tego urządzenia i zdolność pracy właśnie na tym urządzeniu, dokładna znajomość tego urządzenia, bo to wszystko będzie dawało nam sukces kliniczny, jeśli chodzi o efekty i postępowanie z pacjentem. Dlatego szukając tego zabiegu dla siebie, skupcie się na klinice, na lekarzu, który wykonuje te zabiegi, a dopiero później na urządzeniu. W tym filmie chciałam Wam opisać moje stanowisko, dlaczego uważam, że radiofrekwencja mikroigłowa to hit.
Na koniec powiem Wam takie trzy fajne, krótkie zalety, dla których bardzo lubię zabiegi z radiofrekwencji mikroigłowej. Pierwsza z nich to mała inwazyjność zabiegu. Zdecydowanie jest krótszy czas rekonwalescencji i dochodzenia do siebie po takim zabiegu. Po drugie, zabieg jest bezpieczny, w dobrych rękach, z dobrymi parametrami i dlatego może być wykonywany także u osób młodszych, na przykład z problemem świeżych rozstępów albo blizn potrądzikowych. A jak wiecie, w tych dwóch sytuacjach bardzo ważne jest, żeby zacząć szybko działać, żeby działać skutecznie. Trzecia zaleta jest taka, że możemy użyć tego urządzenia i całej technologii do wielu problemów na całej twarzy. Dlatego ta szerokość zastosowań jest naprawdę dużą zaletą całej technologii i urządzenia. Wspomniałam Wam nieraz w tym filmie o tym, jak ważne jest to, kto taki zabieg wykonuje. Dlatego odsyłam Was teraz do filmiku, jak dobrze wybrać lekarza medycyny estetycznej dla siebie. Zapraszam serdecznie i gorąco dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia.